Skoczowskie tradycje przyciągają. Jak zawsze w nocy z Wielkiego Czwartku na piątek grupa mieszkańców udała się nad Wisłę. Tam zgodnie z tradycją trzeba się obmyć. Ma to zapewnić zdrowie na cały następny rok. Wielki Piątek to już pochód z Judoszem. Dobra pogoda sprawiła, że w mieście pod Kaplicówką wiele osób uczestniczyło w tym pochodzie. Dzieci głośno klekotały i krzyczały kle, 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 spali się Judosz w piekle.
Kolorowy, nie? Ustrojony? Wstążki kolorowe?
Yy, wstąż, wstążki, yy, pieniążki.
Pieniążki.
No fajnie, w tym roku dobrze, bo pogoda dopisała. No.
Co roku uczestniczycie?
No raczej tak. Raczej przychodzimy się popatrzeć.
Dzieciom się podobało, jak co roku. No, było miło.
Im więcej tradycji, tym bogatsze nasze doświadczenia osobiste. Sądzę, że to warto upowszechnić tego Judosza. Brakowało mi jedynie narratora, który by na początku powiedział, od kiedy jest ta tradycja, z czym się wiąże, co poszczególne elementy tego Judosza znaczą, kiedy go będą palili i co ludzie mają sobie pomyśleć w tym czasie, czy samo spalenie wystarczy za zmazanie wszystkich grzechów za cały rok, czy, czy to chodzi o coś więcej. No.
Jedyna w Polsce. Nie? No to wypadałoby. Na taki Skoczów duży, no troszeczkę mało ludzi przychodzi, ale, ale ważne, że przychodzą.
No ale jeszcze jest jutro.
Tak. A tak, tak, tak.
Dzień wolny już całkowicie.
To być może jest nadzieja, że będzie więcej.
Pochód od wielu lat organizuje Towarzystwo Miłośników Skoczowa oraz Skoczowscy Strażacy Ochotnicy. Od wielu lat w rolę Judosza wcielał się Roman Kohut, naczelnik miejscowej O S P. Jednak tym razem zastąpił go Remigiusz Paczyński.
Wyczynowy sport? Prze- przejść w, taki, w takie słońce?
No jak już jest słoneczko, bo zawsze było najczęściej zimno, nie? A w tym roku no dogrzało nam, no i ciepło jest w środku tej słomianej kukle.
Jutro drugie wejście.
Dokładnie. Troszkę kuje. A prawdopodobnie teraz ja pałeczkę przejmę, więc...
Znowu kilkadziesiąt lat.
Dokładnie.
Tradycja chodzenia z Judoszem ma długą historię. Nie ma bezpośrednich źródeł mówiących o początkach tego obrzędu, ale jedno jest pewne. Tradycja jest ciekawa i warto ją zachować.
Głównie zajmowali się tym ministranci, zresztą wieloletni kościelny skoczowski pan Frydrychowski zajmował się przez wiele lat szyciem stroju Judosza. Natomiast właśnie potem jakby powrocie Judosza w latach osiemdziesiątych coraz popularniejsze jest, że rodzice przychodzą właśnie z dziećmi. No i to jest taki, można powiedzieć, taki tradycyjny, rodzinny sposób na, na spędzenie czasu, ale też myślę, że to jest tak ważne, żeby Żeby rodzice pokazywali dzieciom, że to jest zwyczaj tutaj, tutejszy i że warto po prostu od małego dzieci przyzwyczajać, żeby one potem mogły ze swoimi dziećmi również przychodzić i w jakiś sposób ten, tę tradycję kontynuować.
Po piątkowym pochodzie kolejny tradycyjny akcent, symboliczny kieliszek tatarczówki. Ona sama stała się regionalną marką Skoczowa. To nie picie, a degustacja. A jak mówią mieszkańcy Skoczowa, raczej umartwianie, bo tego trunku więcej niż kieliszek wypić się nie da.
Pije się tylko odrobinę. Raz ze względu na smak, no, który nie, nie należy do najprzyjemniejszych, a po drugie tradycyjnie właśnie było tak, że po obmywaniu w rzece z Wielkiego Piątku, z Wielkiego, przepraszam, Czwartku na Wielki Piątek należało się koniecznie napić kieliszek tatarczówki. To nazywało to się tak popularnie na chroboka, czyli żeby poz-, jakieś takie, żeby nie było dolegliwości żołądkowych czy innych dolegliwości zdrowotnych, ale też właśnie, żeby był taki przesąd czy, czy pogląd, że kto wypije kieliszek tatarczówki w Wielki Piątek, ten nie będzie pijakiem przez cały rok.
Dzisiaj pochód z Judoszem przejdzie znowu przez miasto, potem kukła zostanie spalona. Ma to spowodować, że zło z miasta się wyniesie. Hanna Blokesz-Bacza, portal O X kropka P L.